Witajcie moi mili. Chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć o serwisie zegarka. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, jak dbać o zegarek mechaniczny, wspominając jedynie, że serwis powinien być wykonywany co 5 czy co 6 lat. Natomiast nie mówiliśmy dokładnie o tym, jak powinien wyglądać dobrze zrobiony serwis. Powinniście o tym wiedzieć z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że idąc do zegarmistrza oczekujecie usługi na pewnym poziomie, a po drugie powinniście wiedzieć, czego się spodziewać i za co płacicie. Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z serwisem autoryzowanym, czy korzystamy z usług niezależnego zegarmistrza, niezależnej pracowni, pewne dobre praktyki są wspólne. Oczywiście występują niuanse związane z tym, że procedury serwisowe w autoryzowanych punktach muszą się różnić, ponieważ mają pewne rzeczy narzucone z góry. Jakkolwiek czynności wykonywane przy serwisie zegarka są wspólne od wielu lat, od dziesiątek lat dla wszystkich zegarmistrzów. Pierwszą rzeczą, która, gdy zegarek do nas trafi, to jest zdiagnozowanie tak naprawdę problemu, bo o ile zegarek nowy trafia na serwis pierwszy raz i powiedzmy, że wszystko jest z nim w porządku, to najczęściej jednak jest tak, że on wymaga jakiejś naprawy albo ingerencji wykraczającej poza standardowe procedury serwisowe. Więc najczęściej mamy do czynienia z sytuacją, kiedy serwis łączymy z naprawą. Oczywiście najlepiej takie informacje wstępne wyciągnąć od klienta, jakkolwiek, jak możecie się domyślać, klienci nie zawsze są prawdomówni, szczególnie wtedy, kiedy wstydzą się, ponieważ uszkodzili zegarek samodzielnie albo użytkowali go niezgodnie z zaleceniami producenta. Lub też zdarzyły się jakieś sytuacje losowe, zalali zegarek, upuścili czy uszkodzili w jakiś inny sposób. Dobrze jest wtedy porozmawiać z klientem, nieważne czy dostarcza osobiście zegarek, czy ten zegarek przychodzi do nas przesyłką kurierską, ponieważ wtedy oszczędzamy sobie sporo czasu. Oczywiście finalna diagnoza należy do nas, należy do zegarmistrza, jakkolwiek rozmowa z klientem jest w stanie wiele pomóc. Oczywiście trzeba mieć z tyłu głowy, że jakby musimy to potem wszystko zweryfikować. Kiedy mamy już zdiagnozowany zegarek, to dobrze jest go sfotografować, czyli zobaczyć, w jakim stanie do nas dotarł. Chodzi tutaj o taką dokumentację, która jest jakby korzystna dla obu stron, żeby nie było sytuacji, że gdy zegarek opuszcza serwis, że tam, nie wiem, zegarmistrz na przykład coś porysował albo uszkodził tarczę, porysował wskazówki. Tutaj taka dokumentacja nie zajmuje dużo czasu, a rozwiązuje wiele problemów, jest taką pewną formą zabezpieczenia, ale też dobrą praktyką, która świadczy o tym, że jakby mamy na uwadze dobro klienta i dobro zegarka, który nam powierza. A kiedy mamy już zrobioną dokumentację fotograficzną, często zdarza się, że musimy ten zegarek przed jakby wstępną taką naszą diagnozą i sprawdzeniem funkcji umyć, wyczyścić, ponieważ bransolety czy paski przychodzą w różnym stanie. No, jeżeli zegarek jest starszy, to czasami to czyszczenie zegarka to są zajęcia z pogranicza patologii i archeologii, ale no jakby przed otwarciem, sprawdzeniem funkcji dobrze jest go doprowadzić do takiego stanu, że nie boimy się go dotknąć.
Tutaj korzystam albo z myjek parowych, albo z jakichś ultradźwięków w wypadku bransolet. To warto też takie wstępne czyszczenie przeprowadzić, dlatego że jesteśmy w stanie wtedy zdiagnozować takie proste usterki widoczne jakby na zewnątrz zegarka. A dobrze też jest przeprowadzić testy szczelności na sucho, ponieważ jesteśmy wtedy w stanie sprawdzić i zdiagnozować, gdzie na przykład taki problem występuje. To szczególnie jest istotne w wypadku diverów i zegarków, które jakby wprost przychodzą do nas, klient twierdzi, że on zaparował albo został zalany. To wtedy jakby na wstępie dobrze jest takie rzeczy sprawdzić. Kiedy już mamy ten zegarek jakby przygotowany do tej naszej diagnozy, to sprawdzamy wszystkie jego funkcje. To sprawdzenie jest zależne od tego, z jakim modelem mamy do czynienia. Czyli jeżeli jest to zegarek z komplikacją stopera, to sprawdzamy działanie chronografu, sprawdzamy działanie daty, jeżeli on w taką datę jest wyposażony. Jeżeli ma szybką zmianę daty, to sprawdzamy, czy ta szybka zmiana daty działa. Testujemy, czy ładnie i zgrabnie jesteśmy w stanie regulować wskazówki, czy działa dokręcanie, czy dobrze pracuje wahnik, czy zegarek jest jakby, czy szkło jest w dobrym stanie, czy wszystkie uszczelki są na miejscu. A następnie rozbieramy zegarek. Tutaj też warto jest zrobić dokumentację fotograficzną mechanizmu, jak to wygląda przed właściwym rozbieraniem. Kiedy sprawdzimy te funkcje, oglądniemy mechanizm, wrzucimy go na maszynkę testującą jego chód, to już w zasadzie możemy dokonać takiej wstępnej wyceny i kalkulacji. O ile nie zrobiliśmy tego wcześniej, bo na przykład zegarek wiemy, że będzie tylko serwisowany, bo wszystko działa w porządku i wtedy możemy oczywiście, czy powinniśmy podać od razu klientowi, ile będzie zajmowała usługa i ile będzie kosztowała. A natomiast tutaj, kiedy otworzymy zegarek, jesteśmy w stanie już coś na ten temat powiedzieć. Jakkolwiek należy zostawić sobie furtkę, że stuprocentowa wycena będzie możliwa dopiero wtedy, kiedy rozbierzemy zegarek, a często nawet wtedy, kiedy go zaczniemy już składać, ponieważ zdiagnozowanie niektórych usterek wymaga wyczyszczenia zegarka i nasmarowania go. Tutaj, jeżeli chodzi o wycenę, to też nie dziwcie się, że często pracownie zegarmistrzowskie deklarują, że wycena jest płatna, ponieważ najczęściej wynika to z odpowiedzialności, ponieważ zegarmistrz musi rozebrać cały zegarek, co często jest połową jego pracy. Więc jeżeli byśmy się nie zgodzili na dalszą naprawę, bo stwierdzilibyśmy, że ona jest zbyt droga, do czego oczywiście klient ma prawo, no to wtedy zegarmistrz ponosi dość istotne koszty po prostu swojej pracy, bo on zegarek musi rozebrać i złożyć, więc najczęściej jest tak, że płacimy za wycenę, jakkolwiek kiedy decydujemy się na naprawę i na serwis, to ta wycena już wtedy nie, jakby jest w ramach serwisu, nie jest ekstra płatna i to jest jakby dobra praktyka, z którą często mamy do czynienia. Gdy już rozbieramy zegarek, to musimy go rozebrać na czynniki pierwsze, czyli nie można iść na żaden kompromis. Niestety w polskiej literaturze tematu i w głowach niektórych majstrów funkcjonuje coś takiego jak serwis zgrubny, czyli rozbieranie tylko tego, co jest niezbędne do uruchomienia mechanizmu. Lub co gorsza, nie rozbieranie zegarka, tylko dolewanie do niego oliwy, tak żeby on tylko ruszył.
To jest działanie karygodne i niedopuszczalne. Jak się przed nim chronić? Bardzo prosto. Wymagajcie tego, żeby otrzymać w trakcie serwisu czy po serwisie zdjęcie rozebranego zegarka. To jest bardzo proste. Nie ma na to żadnych wymówek, ponieważ jest to też dziś dobra praktyka. Doskonale wiecie, że zrobienie zdjęcia nawet telefonem w zupełności wystarczy. Będziecie wtedy wiedzieli, że wasz zegarek, jego mechanizm został rozebrany zgodnie ze sztuką. Rozbieramy wszystkie elementy mechanizmu, demontujemy pushery, demontujemy przyciski, demontujemy bezel po to, żeby wyczyścić prawidłowo, wymienić uszczelki, które też znajdują się w pusherach, znajdują się w koronce, znajdują się pod wszelkiego rodzaju przyciskami. Wyczyścić to wszystko, nasilikonować, czyli ten jakby osprzęt zegarka też musi być wymyty i wyczyszczony. Sam mechanizm oczywiście jest myty w specjalnych płynach, w specjalnych urządzeniach. I dopiero wtedy, kiedy jest dokładnie wymyty i wysuszony, możemy przystąpić do jego składania. Składamy zegarek zgodnie z dobrymi praktykami, często też w oparciu o dokumentację serwisową, szczególnie wtedy, kiedy jest to zegarek bardzo skomplikowany, wymaga specjalnych smarów, których w zegarmistrzostwie jest bardzo dużo smarów, oliw, różnego rodzaju lubrykantów. Jest to tyle ważne, że tylko tak naprawdę użycie właściwych smarów o właściwych parametrach powoduje to, że ten zegarek pracuje zgodnie z wartościami nominalnymi, które też musimy sprawdzić w trakcie i po serwisie. Czyli zegarek musi mieć odpowiednią amplitudę, musi mieć odpowiednie odchyłki w różnych pozycjach położenia mechanizmu, a musi też mieć odpowiednią wartość parametru tak zwanego beat error. No i generalnie na wykresie chód powinien tego zegarka wyglądać tak, żeby można by go było z czystym sumieniem oddać klientowi i tak, żeby było to zgodne z procedurami serwisowymi. Kiedy już złożymy nasz mechanizm, to wtedy możemy zgrubnie wrzucić go na maszynkę i sprawdzić właśnie, jak ten chód wygląda, a wstępnie podregulować. Jest to szczególnie istotne wtedy, kiedy dokonywaliśmy jakichś napraw, na przykład naprawialiśmy balans, no to zanim zamontujemy układ wskazań, wskazówki, założymy tarczę, to dobrze jest sprawdzić, czy to wszystko działa, żeby potem nie cofać się i nie rozbierać zegarka. Kiedy widzimy jakby, że wszystko jest w porządku, to zakładamy właśnie te wskazówki, dbając i przestrzegając tutaj wszelkich procedur, ponieważ zegarmistrzowie wiemy, że jakby zegarki są waszym oczkiem w głowie i patrzycie pod dużym powiększeniem na tarczę, patrzycie na wskazówki, czy tam nie ma żadnych pyłków, nie ma żadnych zadrapań. Jest to jak najbardziej zrozumiałe. Dlatego ten ostatni etap, czy jeden z ostatnich etapów związany ze składaniem zegarka jest niezwykle istotny i ja często robię tak, że nie zostawiam go sobie na przykład na koniec dnia, kiedy jestem zmęczony, tylko robię to na następny dzień rano lub w ciągu dnia, no, jeżeli oczywiście potem muszę usiąść do kolejnego zegarka. Dlatego, że wbrew pozorom to jest bardzo, bardzo istotna czynność, łatwo jest wtedy jakiś błąd, a tego musimy się ustrzegać. Jeżeli zakładamy wskazówki w stoperze, w chronografie, no to one oczywiście muszą być super centrycznie założone, idealnie, to też wymaga jakby dużej uwagi od nas. To jest taki koniec, który wieńczy dzieło, ale jest bardzo istotny i wbrew pozorom też potrafi zająć dość sporo czasu. Co więcej, on też, jeżeli się tego nie zrobi dobrze, tego montażu wskazówek, to często generuje takie najczęstsze usterki, że wskazówki o siebie ocierają, czy wręcz się blokują. No i potem jakby albo to wyjdzie na testach, albo w najgorszym wypadku u klienta po jakimś czasie, że coś jest nie tak. No, taka sytuacja jest oczywiście niedopuszczalna i trzeba jej ze wszystkich sił unikać. Kiedy już zmontujemy ten, jakby włożymy mechanizm do koperty po zamontowaniu wskazówek, możemy przystąpić do regulacji. Czyli tutaj we wszystkich pozycjach dla danego zegarka, bo miejmy świadomość, że no, mechanizmy są kalibrowane w zależności od tego, jakiej klasy to jest mechanizm. Inaczej będziemy regulować chronometr, inaczej będziemy regulować zegarek, który ma no, zwykły wychwyt szwajcarski, powiedzmy ma 70 lat, no to też jakby będziemy troszkę innej dokładności od niego oczekiwać. To też jakby znamy te wartości nominalne, wiemy, jak wygląda certyfikacja chronometru, jakie wartości powinien spełnić w jakich pozycjach i jakby na to musimy zwrócić uwagę. Jakkolwiek regulacja jest ważna, to tak naprawdę ważniejszym według mnie parametrem jest amplituda. Amplituda pracy balansu, czyli wychylenie się balansu, czyli wartość kątowa tego, jak balans się wychyla. Im większa, tym lepiej, choć nie do końca, bo czasem może być za duża i wtedy następuje tak zwany banking, nie wiem jak to po polsku będzie, czyli odbijanie się balansu. Ale to są już takie niuanse techniczne. W każdym razie amplituda powinna też wynosić po serwisie tyle, ile podaje producent mechanizmu, jaka jest wartość nominalna dla tego mechanizmu. W dużym uproszczeniu powiem, że to najczęściej dla większości mechanizmów jest 270 stopni. Jeżeli ona jest mniejsza, a zegarek przeszedł pełen serwis, no to znaczy, że coś jest nie tak i powinniśmy szukać przyczyny. Często zegarmistrzowie albo nie zwracają na to uwagi, albo wręcz nie mają urządzeń, co jest jakby karygodne mierzących to. Jakkolwiek amplituda świadczy o stanie mechanizmu, bo regulację zawsze można przeprowadzić lepiej lub gorzej, natomiast amplituda jest wyznacznikiem tego, jak ten serwis został wykonany, czy została wymieniona sprężyna, co też jest bardzo ważne, zwłaszcza przy starszych mechanizmach, gdzie ta sprężyna jest zmęczona i nawet jeżeli wykonamy serwis prawidłowo, użyjemy prawidłowych smarów, dokonamy wszelkich niezbędnych napraw, to nie osiągniemy parametrów nominalnych dla tego mechanizmu. A amplituda jest kluczowa dla dokładności pracy mechanizmu, ponieważ kiedy amplituda jest niska, to balans zegarka jest podatny na wszelkiego rodzaju ruchy, udary i on wtedy nie będzie działał dokładnie, nie będzie działał prawidłowo. Więc tak, kiedy mamy przeprowadzoną regulację, montujemy zegarek, wymieniamy wszystkie uszczelki, silikonujemy, smarujemy tam, gdzie trzeba, możemy sprawdzić szczelność zegarka. Najlepiej na sucho, ewentualnie na mokro, wtedy wiemy, że wszystko jest w porządku. Kiedy szczelność, jakby zegarek przejdzie Testy szczelności nominalne do wartości podawanych przez producenta. A przechodzimy do testów. Testy tutaj też różnią się i niektóre serwisy autoryzowane mają jakieś wyśrubowane normy, to strasznie długo trwa. Nie mówię, że to jest złe, ale potrafi się znacząco różnić. Natomiast dobra praktyka jest taka, że zegarek powinien przechodzić najlepiej w ruchu, czyli w jakimś rotomacie. Tu nie chodzi absolutnie o dokręcanie, tylko o to, żeby zegarek był testowany w różnych pozycjach. Powinien przechodzić 24, a najlepiej 48 godzin, czyli powiedzmy dwa pełne cykle. Wtedy mamy pewność, że wszystko jest w porządku. W wypadku zegarków automatycznych taki zegarek dobrze jest naładować, nie dokręcając go jakby z ręki, tylko sprawdzić go na rotomacie, czyli zobaczyć, czy rzeczywiście zegarek ładuje się prawidłowo i czy potem rezerwa chodu jest zgodna z deklarowanymi przez producenta wartościami. Po tych testach tak naprawdę wiemy, że wszystko jest w porządku, zegarek możemy oddać klientowi. Na koniec jeszcze dobrze jest wykonać dokumentację fotograficzną tego, jak zegarek wygląda po serwisie. Oczywiście jest ona potrzebna dla nas, ale też należy ją, czy dobrą praktyką jest, żeby podesłać też klientowi, jak ten zegarek wygląda po serwisie, po umyciu i po przygotowaniu do przekazania. To by było tyle. Zwracajcie proszę uwagę na te rzeczy, szczególnie na to, żeby otrzymywać wiadomość zwrotną od zegarmistrza, czyli co zostało zrobione, czy co zostanie zrobione, jakie będą koszty, co wpłynie na koszty, co zostało wymienione. I patrzcie też na to, czy zegarek został prawidłowo rozebrany, a najłatwiej jest po prostu zobaczyć sobie wtedy zdjęcie, które otrzymaliśmy od zegarmistrza. Myślę, że to by było na tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.